Dobra, idziecie w 3B?
Szkoda gadać. Idziemy.
Idziemy.
To idźcie. Ja zagram w oknie i sobie w sumie kupię smoka i defa.
B, jeden. Egzek, Jezus, sam rzuca niby. Ale sam rzuca.
Mid mogli być. A wychodzą. Chyba mać, no.
Wyszli ja.
Nie bałem. Do lewej w ogóle wybiegły.
Jeden bez kewa będzie gdzieś tam dobiegać. Pewnie respy.
Sprawdzę tylko.
Podejdź do templa.
Co to jest? No? Lecę.
Po headzie za Xboxem.
Dwóch donat.
Leży Xbox.
Jeden side.
Def od CT.
Co za śmieć pierdolony.
Ej, dobra, to jak stoimy, kurwa?
92 w jednym.
No kurwa, co jest?
Ja nie wiem, ale nikt mi daj.
Na CSGO Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości 800 zł. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na CSGO Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Ja mogę A przykryć, idźcie se mida, Destroy i ktoś tam z Tomem. Nie wiem, Tom, chcesz iść mida?
No dobra, mogę pójść, mogę pójść, mogę pójść.
Nie, ja idę rampę B.
No to idź A i tyle z Destroyem mida, a sobie pójdę A.
Ja idę.
Gramy Forza?
Tak.
Uważaj, donat już blisko.
Heaven.
Mhm. A biegną.
A, odpuściłem red room. Brawo.
Reboot jeden.
Jeden śpi side.
Jeszcze jeden.
Ostatni, panowie, nie
Ej, donat, donat, donat. Wybiegaj.
Możesz się schować.
Uj.
50 dostał, 50 dostał. Idzie po bombę do maina. Ładnie.
Zaszuję zakręt. Dawaj, walimy się.
Nie było.
Skakuj tam heaven.
Uwaga, Heaven. Pod B tupnął, uwaga B zaraz.
Jestem na heaven.
Fleszuję rampę.
Jeszcze jeden B jest.
Jeszcze jeden.
Jeden mid.
Forza.
O kurwa mać, kurwa.
Pod A biegli.
Trzymaj mi albo.
B nie widać.
Pod A biegli.
Zasmokujesz? Ja cofam do niego.
Ta. Cofaj. Tam albo. Uważaj, lurk.
Oni raszowali, ale dałem palaka. Mogli cofnąć teraz.
A i gram tutaj blisko, tapczan.
Oni smoku są jak chuj, ty. Ja się chowam, Destry.
Oj.
No bo nie. Nie ma.
Kurwa.
Teraz tam kurwa jako fragi. Ej, ja nie wiem, nigdy nie trafię.
Szuję B ci.
W sumie mogłem nie palić, kurwa. A wyszedł.
Dobry flash.
Dzięki. Szuję A.
Leży.
Mid.
Palili mi. Był w smoku, ty.
Heaven, uwaga.
Kurwa mnie!
Ja z tobą tapczem.
Jest podłoga.
Dawaj, walczymy.
Po headzie.
Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze.
Tam heaven. Wchodzą zaraz albo.
Jest środek i heaven, środek i heaven.
Jeden pojedzie. Może ci zbejtuję jakoś.
Nie, nie, nie.
Ja rozbiegam to, wiesz?
Ja na
Jeszcze się... O kurwa! Cave!
Cave i uciekł zakręt gość.
Tak, ja idę do ciebie generalnie. Łapię ci heaven. Są daleko.
Super gra. Widziałeś to?
Ten z cave'a.
Kurwa, co jest?
I'm bot.
No mi myszka się zgubiła, no. Ona się gubi.
Kurwa.
B.
Fleszuję cię jakoś tam.
Ty, cave.
Cave, cave. Wychyli ich. Nice.
Brawo.
Ja one tap dostał. Na repiku takim.
Na farcie, kurwa, typ mnie w ciało trafił.
Kurwa, full biało mam.
Ja mam. Cofka, cofka.
Wyszli mi da.
Ja wyszedłem w ogóle, a skracam.
Tak.
Ja B skracam.
Możecie mieć heaven. Od mida znaczy.
Ale jestem kurwa dziwką. Jeden B podchodził.
Trzy zaraz mi da.
Dwóch B.
Jeden w cave'ie.
Ja A skróciłem czysto. Mida wyszli?
Nie, nie, mamy smoka, ale dwóch chciało B wejść.
Tak, mida wyszli.
Jeden cave był trzeci.
Mógł do Red Rooma przejść i miał smoke.
A ja trzymam Red Room,
On skrót, kurwa patrzy, skrót stary zakręt. Do respateru. Kurwa mać.
Ty, ja krócę tego maina ogólnie.
Tylko jeden był na midzie. Tylko jeden był na midzie. Uważajcie wejście B.
Rampa jeden.
Red Room dorzucili.
Co ja robię? Main i Donat wyszedł już na BS.
Wchodzę do Temple Insta.
Ja plecy main będę robił.
Dźwięk, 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 dźwięk.
Gruba, przy templu.
Tak. Temple śpi. Walni mi Temple z maina. Kurwa.
Jeden main plecy.
Wybieg jeden. Nie mam angla.
I nie wiem, czy plecy nie mam jednego. Czy te.
Ja wybiegam od razu.
Paka. Jeszcze jeden.
Co oni robią?
Blokada jest. Może być expo.
Smoki B.
Trzymaj heaven, trzymaj heaven. Łapię zaraz heaven.
Expo B.
Skakuj.
B smoki mogą wchodzić.
Łap tego albo.
A, przepraszam.
Bardziej tapcze mogą być B niby, ale...
Wchodzą?
Nie widzę, nie. Teraz.
Tak, coś tupie.
Weź to, wychodzę to.
Fleszuję za plecy.
Cave jeden.
Okej, wiadomo.
Ci zajebał.
Ma fajne heady dał, nie?
Jeszcze jeden jest Donat.
Bez leży.
Przeżyjcie, przeżyjcie.
Znaczy cave.
Rampa jeden i cave.
Rampa i cave, rampa i cave.
Ses! Bomba na wejściu była. Przed cave'em.
Nie podniósł paki, więc nie wiadomo, gdzie jest.
Bomba leży.
I co teraz?
Rampę pójdzie. Albo w cave'ie.
Mi się tak wydaje.
Jednak nie. No, Ukrainiec, no co on może innego zrobić, no. He.
Wiesz?
Najłatwiejszy klacz, kurwa, w swoim życiu.
A wupa.
Leży.
Jeszcze jeden. Kurwa,
Gdzieś heaven.
Jeden
tak mi jebnął.
Biało.
rampa, jeden heaven będzie.
Ta, kurwa, no i dostałem. Dasz Heaven jaki zara?
Mogę ci dać górą jakiegoś. Poszedł.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O.
A, mam jeszcze jednego, mam jeszcze jednego.
Dawaj.
Dupa może być.
Poszedł górą.
Kurwa, mleko dostałem.
Dupa uważaj.
Ta, ja zaraz clearuję. Nie ma.
Słyszy Destroy?
Co?
Mówię, chodź do mnie.
Jest zakręt. Cofam do ciebie.
Nie mam się.
A.
Zaszuję.
Leży.
Cofam, cofam.
Bomba.
Pop.
Za grubą.
Daj, wjeżdżam.
Poszedł coś. O, przejmują.
Poszedł.
Widzieli mnie, dasz flash?
Fleszuję mida, fleszuję, leci górą.
Ja smokuję cię jakoś,
Ja nie idzie.
A, nie uciekł.
smokuję cię jakoś.
Rozwalam smoka, rozwalam, ej tej.
Kurwa, wyjebie mi.
Jeszcze jeden blisko za ścianą, zero ma. Jeszcze jeden. Smok zostawił.
To on?
To ten, to ten.
Mógłby wyjść.
Co nie tapcz.
Kurwa, lej jaja. W ogóle na radarze on był już przy donacie, nagle jest pod heavenem.
Idę do okna, Tomek, wiesz?
No CT mógł skrócić. Jechać CT.
Sprawdzam mida.
Jedę do CT.
Okno.
O.
O kurwa, ty nawet nie stajesz w miejscu i strzelasz, no.
No teraz nie, no teraz pierdalałem do tyłu.
Lewo, prawo, kurwa.
Oj, tam dasz sobie radę.
Nawet nie walczę, daj im wyjść. Mogli wyjść mi.
Jeszcze rampa dwóch.
Cofam pod B.
Paka.
Kurwa, ale tam forteca.
Ale chujowy spray dałem. Kałach za tobą tam ktoś.
Jest tego.
Ty możesz sobie podchodzić generalnie, ja ci trzymam prawo.
Biało mam mid. Biało mam mid.
To jest snajper?
Nie, na razie patrz.
Mida wyszli.
Leży do mida B.
Dwóch z rampy śpi.
Mogli wyjść mida, możesz mieć donat.
Ja WP donat.
Mhm.
Nie wiem.
I heaven szedł. No kurwa.
Mam donat blisko.
Może być red room, nie?
Cofam. Leży.
Jeden drewno tam.
Heaven jeden, drugi nie wiadomo.
Do rampy idzie.
Ja Redrum zaraz sprawdzę.
Ja długa. Pikuję tą rampę zaraz.
Ja gram seta.
Ale palaka dałem.
Nie widziałem.
Wrócił pod cave chyba. Tak, w cave jest.
Biało mam. Fleszuję pod heaven.
Poda biegnął.
Dawaj.
Rush, rush, rush. Kurwa mać.
Bardzo dobra.
Brak fleszy.
Już weszli. Nie, to jest no future.
Od CT.
Dali smoki.
Jeszcze dwóch BS. Jeszcze gruba i BS, gruba i BS.
Gruba i Stambi.
Skanuj BS. I gruba został.
Leży.
Temple gdzieś.
Wybiega tam syna.
Dobra, mamy jakiegoś kola, Tapczan?
Tak, raszuję ci okno. Idź pod belurk jeden.
Czyli destroy.
Pojebało cię?
Daję okno i przez smoka wam flashuję.
No nie no, idź, idź tam, idź tam.
Hyper, ty jesteś lurkiem profesjonalnym.
Nie mam iść.
I na lurka na galę idź, no. Nie dawaj dźwięku żadnego.
Nie mam iść.
Na B!
Pod B.
Kurwa, na smoka.
Te, on się tu osmokował!
Osmokował, nie przechodźmy, nie przechodźmy, cofnijmy na B, na
Ograł nas.
Leży, leży.
łoku.
Kurwa, zablokowałem.
Dobra, to idźcie cave, ja idę do rampy do Tomka.
Tak.
Idźcie, idźcie, bo mimo powiem być, że CT ziomuś.
Taki kurwa ziomuś.
Pikuję spetki, szukam od razu.
Ja się chowam, jak leży blisko rampy.
O, elo.
Podchodzę.
Patrzę CT.
CT.
CT wybieg.
Nie kurwa.
Jeszcze jeden chyba.
Jeszcze jeden ta.
Patrzę CT.
Defa mają.
Leży.
O. Dobra, ten team jest, gramy kurwa do północy.
Nie widzę go tu. Idę szczelić. Nie wytrzymam.
Cave'a wszedł.
Dawaj, syna.
Dawaj tą k***ę.
Po nogach, syna.
O, zaczyna się.
Dobra, zostaw go.
Kosa.
O kurwa, o ale kiery, ja pierdolę.
Zabrał ci.
Co tu się dzieje? Wylew. Chłopacy mają. Zajeżdżamy po chłopaków.
To za te wszystkie ukraińskie premki, kurwa.
Te.
<laughs>
Fleszuję ci na cave'a, pierdalaj.
Nie widzę nic.
Poszedł leży.
Mid, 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 uważaj heaven.
Palił się, 7.
Jeden cave śpi.
Palę deep cave.
Na midzie są.
Wal.
Leży mid.
Może w smoku jeszcze jeden będzie.
Tak.
Leży drugi mid. Jest jeden mid pod heavenem. Do lewej.
Pierdala, no.
Donat.
Dun.
Brawo, ale kurwa dochodzi.
Essa,
Kurwa, idę się wyszczać, bo zaraz się zeszczam.
Brawo, brawo panowie, o to chodzi.